Cześć, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Trochę słonko świeci, ale może teraz będzie lepiej. Eee, dzisiaj zajmuję się Tiguanem z dwa tysiące szesnastego roku. Generalnie światłami, gdyż Tiguan posiada biksenon, eee, soczewkę skrętną, no i świeci taka magiczna lampka. Już wam pokazuję. Od spalonej żarówki. Co prawda to nie jest spalona żarówka, tylko problem następujący: brak poziomowania ksenona. Ksenon jest spuszczony całkiem na dół, praktycznie świeci metr od ziemi. Nie skręca, nie poziomuje, a wszystko przez jedną bardzo częstą usterkę w tych autach, czyli potencjometr na tylnym wahaczu. Często na przednim i na tylnym te potencjometry się po prostu sypią. Eee, diagnozując ten samochód, wywala mi błąd tylny lewy czujnik wysokości zawieszenia, przerwa lub zwarcie. Bardzo często gniją z tyłu przewody na kołysce. Tutaj macie błąd. Może teraz będzie lepiej widać. Dam go niżej. A teraz będzie już, zaraz wyostrzymy. Kurde. O, teraz macie błąd. W moim przypadku przeszczeliłem całą wiązkę do bagażnika, gdyż ta wtyczka wchodzi pod bagażnik. Eee, okazało się, że przewody są wszystkie w porządku, tym bardziej, że jeżeli tam nikt nie ingerował, one są w podwójnej izolacji. Nic się tam z nimi większego nie dzieje. Najgorzej jak się przysypie po prostu ziemia przy wtyczce, to w tamtych miejscach zdarza się, że te przewody po prostu gniją. Ten czujnik znajduje się tutaj, na tym wahaczu. Co prawda ja już go zdemontowałem. Tutaj, jak widzicie, jest wtyczka. Wam ją pokażę. O. Wtyczkę rozebrałem, zdjąłem ten plastik. Tu jest wszystko w porządku. Przemierzyłem tamten czujnik. Zaraz Wam pokażę, o co tutaj chodzi. I okazuje się, że mam uwalony ten tylny czujnik. Dlatego przez ten czujnik nie będą się poziomować, nie będą skręcać, gdyż to jest bardzo ważna rzecz w tym samochodzie. Tutaj mam zdemontowany mój stary czujnik. Jak widzicie, w tym miejscu odkleiła się izolacja. I widzicie, Wypływa z niego woda. Praktycznie, praktycznie tu jest usterka. Co prawda jest to nierozbieralne. Tutaj mam nowy, używany. Co prawda ze Skody Octavii, ale numerki są identyczne. E, proponuję Wam kupować oryginalne albo oryginalne używane. Też dwa razy się przejechałem na zamienniku, że spiąłem, dalej waliło ten sam błąd. A czujnik był całkiem nowy i teoretycznie miał pracować. E, zaraz podepnę ten czujnik, sprawdzimy go tak na partyzanta, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to jest cała usterka. Biorę się do montażu, za chwilkę będę Wam pokazywał, co tam się dalej z tym dzieje. Założyłem na razie moduł tak na partyzanta, czyli nie przykręcałem go. Jak widzicie, błędów nie mam. Tutaj jest też czyściutko. Światełka mamy włączone, czyli usterka została wyeliminowana. W tym przypadku okazał się potencjometr na tylnej, na tylnym wahaczu. Serdecznie zapraszam do oglądania moich innych filmików. Akurat nie może komuś będzie łatwiej to ogarnąć, jak będzie walczył z takim samym problemem, a gwarantuję Wam, że na pewno <laughs> będziecie często z tym walczyć, bo to jest dość częsta przypadłość w tych samochodach. Pozdrawiam.